No hejka, co tam się stało? Skąd to zwątpienie? A, że gry za długie i za drogie i nie ma w co grać. No to kup sobie takiego kloca i starą konsolę. I zapytasz pewnie, ale po co takiego wielkiego kineskopa, jak mam mojego czterdziestocalowego LEDa? No to już ci wujek mówi dlaczego. Stare gry były projektowane z myślą o tym, że telewizor ma charakterystykę taką, jaką ma. Czyli jaką? C R T nie mają stałej siatki pikseli, jak na przykład tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Obraz jest rysowany przez promień elektronów, który świeci na ekranie pokrytym luminoforem. Luminofor nie gaśnie od razu, co daje nam uczucie większej płynności animacji, bo powstają powidoki i smugi, które maskują wszelkie szarpnięcia. Pomiędzy samymi punktami mamy przerwy, które tworzą nam tak zwane linie skanowania. Te linie po pierwsze zmiękczają nam kształty dla niskiej rozdzielczości, bo na przykład gry na S N E S-a miały obraz oboku coś koło dwieście trzydzieści pikseli. Po drugie powstało zjawisko tak zwanego ditheringu, czyli mieszania barw poprzez umieszczenie pikseli bardzo blisko siebie. Kiedy już tak rozbłysną, zmiękczył się i rozmyją, no to uzyskujemy wrażenie płynnego gradientu, co nie jest osiągalne na L E D-ach czy L C D, bo tam po prostu mamy ostro piksele zaraz obok siebie. Jeszcze jedno bardzo ważne, C R T praktycznie nie mają opóźnienia, tak zwanego input laga, co jest bardzo ważne w bijatykach, no bo klikamy przyciski i od razu komenda się wykonuje. I ostatnie, kupujemy w pakiecie wspomnienia i nostalgię, co chyba też jest dość ważne, no nie? A następnym razem trochę o kablach do tych cudenek.